Słuchajcie, witam Was ponownie w moim drugim odcinku odnośnie tego urządzenia. E L D, amerykanski kaganiec na kierowców. Czy to urządzenie tutaj jest lepsze niż tachograf w Europie, czy gorsze? Czy kierowcy tutaj jeżdżący po Ameryce fałszują czas pracy i odpoczynku? Słuchajcie, zostańcie ze mną, a dokładnie dowiecie się, o co kaman. Tak naprawdę zawodowe prawo jazdy po raz pierwszy, słuchajcie, zrobiłem we Francji. Dopiero później zrobiłem w Polsce i dopiero później tutaj w Ameryce. Oczywiście też mam doświadczenie z Europy. Przejeździłem Europę wszerz i wzdłuż.
Moi drodzy, słuchajcie, tachograf w Europie to jest urządzenie, które naprawdę uprzykrza życie. Tutaj amerykańskie E L D, mimo no, prawnych regulacji czasu pracy i odpoczynku, jest bardziej elastyczne, bardziej przyjazne kierowcy. Witam ponownie, słuchajcie, była no, mała przerwa. Była mała przerwa, był shower, odpoczynek. Słuchajcie, w tym momencie pokażę Wam, jak obsługujemy, co robimy, czego nie robimy, o co właściwie chodzi z tym e, amerykańskim E L D. Słuchajcie, jak mówiłem wcześniej, bo chyba mówiłem, bo <laughs> nie pamiętam, czy mówiłem, czy nie, przez to urządzenie w roku dwa tysiące siedemnastym z zawodu odeszło bardzo wielu kierowców. To byli przeważnie ludzie w wieku przedemerytalnym, nie chcieli używać tego, bo godziło to w ich prywatność, zabrano im ich prywatność. Tak i również sprawy czysto techniczne, obsługa programu, aplikacji w tablecie, no nie każdy ma do tego jakieś tam rekomendacje i, i możliwości. Starsi kierowcy odeszli z zawodu właśnie przez amerykańskie E L D. Słuchajcie, nie będę mówił zbyt dużo tutaj mm, o europejskim tachografie, ponieważ te wszystkie e, rozporządzenie pięć sześć jeden, e, tam łamane na dwa tysiące sześć, bo w tym roku weszło, e, wszedł tachograf w Polsce, w Europie. I tutaj też, tutaj jest tyle tych, słuchajcie, tych, tych rzeczy, tych e, możliwości, że nie sposób jest w ogóle to zapamiętać. E, ja sobie tego, słuchajcie, nie przygotowywałem, e, nie wiadomo jak. E, to jest wszystko spontan. Jest tego dużo, dużo, dużo. Powiem Wam tylko najważniejsze rzeczy, najważniejsze różnice.
Słuchajcie, jak mówiłem wcześniej, to jest zwyczajny tablet Samsung Galaxy ileś tam. Tu mamy kilka aplikacji. Komunikator mój z firmą o nazwie Viber, Google Map, jakieś tam programy do aplikacji do brokerów, firmy transportowe. Słuchajcie, moja aplikacja, tu jest oczywiście Google Chrome, mogę go używać, on jest aktywny, ale słuchajcie, tutaj jest w ogóle internet firmowy. Nie mogę pozbywać tej całej zawartości, czyli tego limitu danych i tak dalej. Nie wchodzę, nie używam. Używam tego tylko do aplikacji, jeśli chodzi o E L D. Słuchajcie, to jest moja aplikacja, tak w skrócie. Zawsze po włączeniu, co robicie w Europie? W Europie oczywiście tylko wkładacie kartę, przeważnie to jest tutaj, wkładacie kartę, kraj rozpoczęcia, przykładowo Polska, OK. I generalnie kierowca Ameryka, polski, europejski nie robi już nic. My tutaj musimy się przede wszystkim, słuchajcie, zalogować. Ja oczywiście jestem już zalogowany, e, także tutaj jest po prostu nickname i hasło. Logujemy się, pyk. Mamy w takiej postaci, słuchajcie, wszystko. Tutaj jest każda czynność. W tym momencie jestem na, e, na sleeperze, bo już kręcę pauzę, jestem w Teksasie. Słuchajcie, w amerykańskim E L D, pokazywałem to wcześniej, jestem, muszę być podłączony tutaj. Informacja, że jestem właściwie podłączony, jest tutaj. Ten track tutaj musi być na zielono. Jeśli jest na czerwono, to jest jakiś problem komunikacji między tabletem a tutaj e, tym e, e, modułem E C M, on się nazywa się dokładnie, nie pamiętam, ale to mniejsza z tym, to jest nieistotne. E, w tym momencie jestem połączony z truckiem, czyli z silnikiem i wszystko jest ok. Słuchajcie, co ja robię na początku, jeśli ja ruszam, e, jestem już zalogowany, kręci mi się pauza, pauza się wykręciła, muszę zrobić, słuchajcie, on duty. On duty to są młotki. My tutaj w Ameryce musimy przed wyjazdem w trasę, słuchajcie,
Przed wyjazdem w trasę tutaj w Ameryce muszę zawsze zrobić P T I, czyli to jest Pre-Trip Inspection, Inspection, czyli e, inspekcja przed wyjazdem w trasę. Słuchajcie, D O T, czyli mówiąc krótko, e, amerykańskie I T D, nie ma oficjalnie narzuconego e, czasu, jaki to musi trwać, ale według nich, e, osobiście doczytałem na stronie oficjalnej D O T, według nich prawidłowa inspekcja przed wyjazdem w trasę powinna trwać nie, dłuż, nie krócej niż pięćdziesiąt minut. Teraz sobie wyobraźcie, że ja codziennie muszę, deszcz, nie deszcz, trzecia rano czy piąta rano, muszę robić pięćdziesiąt minut inspekcję do i pod truckiem, dookoła i pod truckiem. To oczywiście jest
No to jest wykonalne, ale generalnie tego nikt nie robi. E, jak tak jeżdżę i obserwuję, to nie widzę, żeby ktoś w ogóle tutaj robił inspekcję. Pojedyncze przypadki stukania w opony, et cetera, et cetera. Ale ja muszę to oficjalnie zarejestrować na E L D. piętnaście minut, różnie bywa. Słuchajcie, P T I, oczywiście tutaj spójrzcie.
Tutaj zrobiąc P T I, tutaj oczywiście mamy podany stan i dokładne nasze pozycje, miasto i tak dalej. Tutaj wpisuję na przykład sobie P T I. Skrótem mogę wpisać trzy literki P T I. Oczywiście to musimy zapisać i to, słuchajcie, nam tutaj się już robi. Momencik, muszę wyjść. Spójrzcie, tutaj to jest dzień wczorajszy. Mm, dobra, dzień przedwczorajszy to miałem P T I, czy nie miałem? Chyba miałem, bo codziennie robię. Tutaj miałem, ok, tutaj spójrz, tutaj miałem, słuchajcie, P T I. I tutaj w tej pozycji logs, ja sobie mogę tutaj wejść taką ala legendę. I ja tutaj mam, spójrzcie, P T I i pickup. Miałem na jednym tym. Tak to wygląda, spójrzcie. Czyli zobaczcie, każdą czynność ja tutaj, każda czynność musi być przeze mnie.
Każdą czynność tutaj, jaką ja robię, czy pre-trip inspection, czy nawet jak staję, to samochód, e, przełącza mi się, e, po chyba po minucie albo po trzech minutach, nie pamiętam dokładnie, e, na on duty, na młotki. E, drive zmieni się, jeśli tego nie przełączę osobiście, to drive zmieni mi się na młotki, czyli zawsze musimy wklepać, no bo nie zawsze coś robimy. Off duty. Off duty to jest, czyli to jest, to nie jest sleeper, to jest nic nie robienie po prostu. To jest czas poza moją pracą. Czyli słuchajcie, pierwsza różnica jest taka, że my tutaj w Ameryce na E L D dokonujemy dużo, dużo czynności. Ten tablet jest cały czas w użyciu. Wy w Europie niestety, znaczy albo stety, e, macie tę możliwość, że nic nie robicie, no, oprócz potem zakończenia czasu, e, pracy dziennego, czyli kraj zakończenia, czy to jest Francja, czy to są Niemcy, czy tam obojętnie co. Ok, koniec. My tutaj musimy wszystko zakończać, e, robić manualnie. Słuchajcie, tak zwany out w Europie i u nas tutaj personal use lub personal convenience. Żeby on się pokazał na ekranie, spójrzcie.
Ja w tym momencie jestem na sleeperze, czyli na łóżku i tutaj tej zakładki nie ma, bo ja już na niej jestem, ale żeby mi się włączył out, ja muszę przerzucić na off duty. I w tym momencie, słuchajcie, tutaj jeszcze sobie muszę oczywiście zawsze, bo nie zapiszę tego, jeśli nie wpiszę off duty. To jest taki bullshit, czyli cały czas coś robimy.
I w tym momencie, zobaczcie, pokazuje mi się personal use, czyli out. Słuchajcie, jaka jest różnica między out w Europie a personal convenience w Ameryce? Różnica jest taka, że wy na aucie nie możecie prowadzić samochodu. E, jeśli macie podpiętą naczepę e, lub ładunek na niej, to jest to jednoznaczne chyba, ale no nie zawsze. Generalnie na aucie e, w Europie kierowca no nie może w ogóle prowadzić samochodu, bynajmniej nie powinien. Tego się nie stosuje. Tutaj na personalu, słuchajcie, generalnie i tutaj uwaga, ważne jest też, że D O T też nie wyznaczyło maksymalnego limitu jazdy. Nie ma w ogóle podana godzina, dwie, trzy, cztery, ale jeśli ktoś będzie jechał, słuchajcie, z, z Filadelfii do Chicago, czyli osiemset mil, czyli no ponad tysiąc trzysta kilometrów, to już będzie oczywiście przegięcie, to, to nie przejdzie. Tutaj personal włączamy, opisujemy shopping, czy tam obojętnie co. Możemy sobie z tym ładunkiem, z tym truckiem, z tą naczepą jeździć po całym Chicago, po całym Detroit, po całym Houston, nawet dwa dni, słuchajcie. Nie mamy kompletnie limitu na to. Personal use to jest moje prywatne sprawy, ale służbowym samochodem. Słuchajcie, co my tutaj możemy mu jeszcze robić? Tutaj e, ja mówiłem, dwa lata było e, okres przejściowy, można było edytować. Tak, ale nie drive. Mogliśmy edytować takie czynności właśnie jak e, łóżko, jak e, on duty również, czyli różne rzeczy. Spójrzcie na to. Na koniec dnia mi się pojawia taka e, czerwona, taki czerwony pasek Certify, e, to muszę to e, jakby podpisać swoim nazwiskiem, które nazwisko ja wklepałem wcześniej, rejestrując się do urządzenia. To już jest w pamięci. Kończę dzień i tego dnia oficjalnie nie mogę edytować już. Teraz słuchajcie, przechodzimy tutaj. Ten dzień jest, to było oczywiście wczoraj, jest to zakończony. I teraz spójrzcie, ciekawa rzecz, tutaj mam violation, przewinienie. Jechałem o tyle za długo, tak, tutaj. I co ja z tym zrobię? Z uwagi na to, że mam tutaj trzydzieści minut pauzy, ja sobie właśnie zrobię tak, że mam po pauzie, od razu mam załadunek. Ten załadunek, słuchajcie, ja sobie skrócę tak, żeby dać trzydzieści minut, bo tutaj w Ameryce robimy trzydzieści minut pauzy, tak ten break tak zwany. I ja sobie załadunek skrócę na tyle, że doda mi kilka minut do trzydziestu i już nie będę miał violation, ponieważ w ośmiu godzinach, potem o tym powiem, ile my tutaj jeździmy, jakie przerwy i tak dalej, ale musimy po ośmiu godzinach zrobić trzydzieści minut pauzy. Ja to osiem godzin specjalnie, słuchajcie, przekroczyłem specjalnie dla Was, żeby pokazać Wam, jaki jest myk. Czyli tutaj sobie tę pauzę skrócę na dole, co jest, kosztem Przerwy i to violation mi od razu, słuchaj, to violation mi od razu, słuchajcie, zniknie, ponieważ będę już w ośmiu godzinach miał trzydzieści minut pauzy. Takie właśnie edycje możemy tutaj robić. Słuchajcie, to nie jest nic nielegalne, to można robić, niestety, no tak regulować sobie to, to oficjalnie nie jest, nie powinno się tego robić, ale no nieoficjalnie, słuchajcie, jeśli jest możliwość edycji, to każdy, no mówiąc szczerze, każdy, słuchajcie, kto ma taką możliwość, to robi, bo tutaj to violation ja mam opisane, że no parking, byłem na U S-ie, kompletnie Texas, kompletnie zero, zero, zero możliwości zaparkowania na weekend, także opisałem to ładnie. Jazda do bezpiecznego parkingu właśnie, na którym tutaj jesteśmy, nic się nie dzieje. Takie właśnie edycje, słuchajcie, możemy tutaj sobie zrobić. W tym momencie kręcę tutaj no, już sleeper. Jest sobota i wszystko jest w porządku. Taka jest różnica między tym personalem. Mógłbym, słuchajcie, włączyć personal tam będąc, wiedząc, że już przejeżdżam moje osiem godzin, ale nie robiłem, ponieważ chciałem Wam pokazać właśnie to violation, które generalnie jeszcze dzisiaj zlikwiduję. Ujmę z załadunku parę minut na koszt przerwy i będę miał trzydzieści minut. Jak oficer D O T sczytuje nasze tutaj dane z siedmiu dni, ponieważ my tutaj w Ameryce mamy siedem dni do tyłu, ale w sumie to osiem, ponieważ ósmym dniem jest tutaj dzisiejszy dzień. Zwyczajnie, słuchajcie, bardzo prosto, tutaj nie wchodzi w ogóle żadnymi pendrive'ami. Ja tutaj wchodzę w inspekcję i słuchajcie, on mi podaje, słuchajcie, tylko swój e-mail address, adres i ja mu to wysyłam, cały ten plik z ośmiu dni na jego e-mail służbowy, tam tutaj w budce, na wadze, obojętnie gdzie. I on wszystko widzi u, u siebie w samochodzie, na swoim urządzeniu, laptopie i tak dalej. E, tutaj nie ma odczytu, czy żadna karta nie jest zabierana, bo my karty nie mamy. Wszystko jest totalnie zdalnie. Słuchajcie, no właśnie, e, czas pracy kierowcy zawodowego w Polsce ma się tak samo podobnie jak do zwykłego pracownika w Europie, czyli trzymamy się tych czterdziestu lub czterdziestu dwóch godzin tygodniowo. My tutaj w Ameryce generalnie ustawowo, słuchajcie, nie ma określonego limitu godzinnego w tygodniu. Formalnie, oficjalnie nie ma. W urzędach różnych, czyli tych, w tych pracach, no w budżetówce, oni się tego trzymają, ale w innych firmach jak kancelarie, czy tam kliniki jakieś, tutaj trackerka, tego nie ma, słuchajcie. Ale jest coś innego, że powyżej czterdziestu chyba dwóch godzin dokładnie jest tak zwany overtime i pracodawca jest zobowiązany za overtime zapłacić półtora Półtorej, jak to się mówi, półtorej stawki. Czyli jak zarabiamy dwadzieścia na godzinę, to po tych godzinach mamy już trzydzieści na godzinę. I to, słuchajcie, jest najważniejsze tutaj. Limit godzin może być no, bardzo długi, ale overtime musi być zapłacony. Słuchajcie, bardzo szybko robi się ciemno, jest e, siódma piętnaście, e, jeszcze piętnaście minut będzie ciemno. Słuchajcie, czy w Ameryce kierowcy nadwyrażają e, E L D? Oczywiście, że tak, od samego początku, słuchajcie, e, to wszystko, co ja wiem, to oczywiście to jest e, z, z informacji online, z różnych tam artykułów, bo był wypadek, e, policja wniknęła w czyjeś tam E L D, okazało się, że jechał nielegalnie, ponieważ było przerobione. Słuchajcie, krótko i treściwie, E L D to jest urządzenie elektroniczne i w tym momencie, słuchajcie, wszystko można zrobić. Tutaj to nie jest żadna tajemnica, że generalnie wszystko można zrobić. U mnie oczywiście w mojej firmie nie ma takiej potrzeby, to jest, to nie są reefery chłodnie z appointmentami, jeździmy na spokojnie. Ale słuchajcie, kierowcy jeżdżą na personalach. To jest, słuchajcie, tutaj już standardem, aczkolwiek uważam to za totalną głupotę, bo jeśli ktoś jedzie na, jedzie na personalu, czyli na aucie przez pół Ameryki, to on jest do ściągnięcia od razu. Słuchajcie, byle inspekcja i poważne konsekwencje, nawet z zawieszeniem prawa jazdy. E, dziwię się, że ludzie to robią, ale słuchajcie, to jest nagminne na porządku dziennym, że e, w polskich firmach również, słuchajcie, ludzie, kierowcy mm, lekceważą to. To jest, słuchajcie, tutaj ta pogoń za, za kolejnym ładunkiem, bo to jest specyfika tutaj tej pracy, wiecie, że trzeba do Chicago wrócić, bo trzeba wyjechać koniecznie z drugim ładunkiem, czyli te eksporty z Chicago. Ja tego nie mam, bo ja do Chicago nie wracam, ale te eksporty z Chicago powodują to, że trzeba wrócić nawet na personalu, żeby wziąć drugi ładunek. E, tak to właśnie wygląda. Słuchajcie, tutaj w Europie dwadzieścia osiem dni do tyłu, tutaj jest osiem dni, razem osiem dni. Słuchajcie, tutaj amerykańskie E L D naprawdę jest przyjazne kierowcy. Słuchajcie, nie mamy tego stresu, bo to, że możemy takie rzeczy właśnie edytować na spokojnie, bez stresu, na parkingu, wszystko oficjalnie jest ok. To, że jechałem dłużej, potem sobie miałem zapas innego off-duty, przełożyłem. To są takie rzeczy, słuchajcie, naprawdę... Słuchaj, to, właśnie, to nie jest zablokowane, także ja nie robię nic nielegalnego. Nie ingeruję poprzez różne inne systemy w tachograf, znaczy w E L D, także nie robię nic niestosownego i nielegalnego. Gdybym jeździł na Po czasie pracy już moim przekroczonym, nie wiadomo jak długo i tak dalej. Owszem, tak, tutaj my w mojej firmie, w Kingpin Trucking, absolutnie nie. My tutaj jeździmy legalnie, z czego się bardzo cieszę. Oczywiście znam polskie firmy, nawet polskich kierowców, którzy notorycznie łamią przepisy, słuchajcie, czy to, czy to przez inne sposoby, czy to właśnie jazdę na personalu. Głupota, głupota, głupota. To można całkowicie inaczej załatwić, na przykład zmieniając firmę. Słuchajcie, czas pracy i odpoczynku. Europa dziewięćdziesiąt godzin, oficjalnie pięćdziesiąt sześć godzin tam zdaje się było w tygodniu, ale później no trzydzieści cztery, także w dwa tygodnie w Europie można pracować dziewięćdziesiąt godzin. My tutaj, słuchajcie, pracuje, możemy pracować siedemdziesiąt godzin w tygodniu, tydzień w tydzień, nic nie oddajemy, słuchajcie, bo co z tego, że w Europie możemy skrócić dwadzieścia cztery godziny, potem musimy to i tak oddać. Jeden wielki bullshit, słuchajcie, my tutaj nic nie oddajemy, po siedemdziesięciu godzinach, tutaj, słuchajcie, tydzień pracy nie zaczyna się w niedzielę o północy, czyli zero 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 jeden, tylko tydzień zaczyna się w dowolnym dniu tygodnia po resecie. Jeśli ja robię reset, dajmy na to, kończy mi się w środę o piątej dwanaście A M, czyli rano, to o piątej trzynaście zaczyna mi się nowy tydzień pracy. Nie tak jak w Europie, że o północy w niedzielę to jest w ogóle kolejny bullshit. Słuchajcie, tutaj jeździmy, słuchajcie, siedemdziesiąt godzin i po tych siedemdziesięciu godzinach musimy zrobić trzydzieści cztery, nie czterdzieści pięć, ale tylko trzydzieści cztery godziny pauzy. I uważam, że to jest wystarczająco, ponieważ ja czterdzieści pięć godzin, słuchajcie, no pamiętam te imprezy w Europie, czterdzieści pięć godzin, człowiek potrafił się dwa razy, no, mówiąc krótko, zważyć. Nie mógłbym, nie mógłbym, nie mógłbym. Słuchajcie, to siedemdziesiąt godzin pozwala nam na jedenaście godzin jazdy dziennie. W Europie dziewięć godzin, tutaj jedenaście. Po jedenastu godzinach musimy robić pauzę dziesięć godzin. W Europie jedenaście, zdaje się. Możemy tam chyba to dwukrotnie skrócić do dziewięciu i tak dalej. No, też bałagan. Słuchajcie, pierwsza pauza dzienna, ta krótka pauza, jest po ośmiu godzinach. W Europie po czterech i pół. My tutaj po ośmiu godzinach musimy zrobić trzydzieści minut pauzy i nie więcej. Po tych trzydziestu minutach możemy jechać jeszcze trzy godziny. Ale słuchajcie, pauza dzienna dziesięć godzin, która no, nocna po całym dniu pracy. Są tak zwane splity. Na razie są dwa, osiem i dwa i siedem i trzy. Czyli jeśli ja w dzień na załadunku, dajmy na to, stoję dwie godziny, bo nie ma tego załadunku, Wrzucam sobie tutaj off duty, to już mi się, słuchajcie, kręci generalnie pauza ta nocna. Czyli już w nocy mogę stać, słuchajcie, spać, stać osiem godzin, a nie dziesięć. Jeśli stoją trzy godziny, to adekwatnie y, mogę robić pauzę nocną siedem godzin. Słyszałem, kumpel mówił mi, y, Darek, pozdrawiam, że wchodzą jakieś tam testy na pięć i pięć i sześć na cztery. Czy to wejdzie? Y, nie mam pojęcia. Czyli słuchajcie, y, po tych moich wszystkich latach pracy tutaj, a jazdy po Europie, no zdecydowanie, słuchajcie, do samego końca wybieram amerykański E L D, ponieważ jest mniej stresu, więcej możliwości. Nie ma, są oczywiście są duże mandaty za fałszowanie E L D, bo fałszują też również, ale jeśli chodzi o tachograf europejski, <laughs> słuchajcie, jakieś nawet weszły te zmiany tam we Francji, jakieś rachunki za hotel, bo pauza długa musiała być udokumentowana jakimiś rachunkami, że się było w hotelu. Słuchajcie, stek bzdur, po prostu tutaj mogę pauzę kręcić nawet na naczepie, w śpiworze albo w namiocie na parkingu. Tutaj nikt, nikogo to nie obchodzi. Jest dużo, dużo, słuchajcie. Ja może będę mówił w moich filmikach, bo nie sposób rzeczywiście o tym powiedzieć tak nagle jednym haustem. Tutaj dzisiaj, teraz. Będę może to o tym mówił tak, ale słuchajcie, amerykański E L D wygrywa, miażdży dosłownie europejski tachograf, jeśli chodzi o możliwości, przyjazność dla kierowcy, a przecież o to właśnie chodzi. Słuchajcie, będę wam pokazywał więcej czynności, które będę prowadził w czasie dnia. Tak w ogóle zamierzam więcej puszczać tych filmików, słuchajcie, ale wierzcie mi, że nie mam tak czasu, mam kupę rzeczy tutaj na głowie i tutaj, słuchajcie, w Ameryce i w Polsce również. Ja jestem cały czas na łączach wszelkiego rodzaju. Nie mam tak czasu, słuchajcie, a nie chcę nagrywać bullshitu, mlaskać do kamery i, i, i tak dalej, i tak dalej. No, tak niektórzy robią, z tego żyją, ale ja akurat nie. Moje, moja prywatność to jest moja prywatność i nie będę nagrywał wam, jak robię sobie zupę albo herbatę, bo to jest w ogóle bez sensu dla mnie. Słuchajcie, tyle w temacie E L D. Na pewno czegoś nie powiedziałem, mniejsza z tym, powiem w innych filmikach, będę dużo mówił o tym E L D, pokażę wam, są te różnice dość duże, czas pracy jest dużo, tutaj też inny, pracujemy więcej niż w, w Europie. No generalnie, słuchajcie, tak sobie pomyślę, to faktycznie w Europie, jeśli ktoś mi powie, że on się napracował po tygodniu pracy, to moje pytanie brzmi, ale w jaki sposób, bo ja naprawdę no, dostawałem wręcz odleżyn, jeżdżąc na przerzutach po całej Unii Europejskiej.
Więcej odpoczywa się niż pracuje, także, ale dobra, mniejsza z tym. Tutaj pracujemy dłużej z uwagi na to, że mamy siedemdziesiąt godzin, czas jazdy dzienny jest też dłuższy, okno trwa czternaście godzin, nie trzynaście jak w Europie. Możemy też przedłużyć to okno do szesnastu poprzez, mamy dwie godziny, słuchajcie, no właśnie tego nie powiedziałem. Słuchajcie, tak zwane nagłe zdarzenie, coś się dzieje. Nagłym zdarzeniem nie jest nagły korek o godzinie siódmej rano w Los Angeles, tylko nagłym zdarzeniem będzie zamknięcie z powodu pogody, zarwania wiaduktu, zarwania asfaltu, nagłe zdarzenia losowe, które zablokuje na przykład highway. Stoimy. Możemy, słuchajcie, o dwie godziny przedłużyć sobie i jazdę, i okno, czyli czternaście godzin, ale tylko maksymalnie, słuchajcie, dwie godziny, nie więcej. A możemy to robić generalnie codziennie, ale oczywiście tutaj oficer D O T powie, no codziennie miałeś takie zdarzenie losowe, że jest zamknięty highway, no to chyba mało prawdopodobne. Teoretycznie jest prawdopodobne, ale słuchajcie, safety department w każdej fir-, firmie pilnuje tego i mm, może zablokować tutaj. Tutaj nad tym, słuchajcie, czuwa cały czas jakaś osoba w firmie. Od kiedy weszły e-logi w Ameryce, każda firma musi mieć tak zwany safety department. Kiedyś tego nie było, były papierowe logbooki i tak dalej, ale w tym momencie oni wszystko kontrolują, widzą, także tam w firmie zawsze ktoś pilnuje, czy tutaj nie robisz różnych hecy. Słuchajcie, czegoś nie powiedziałem, to powiem na pewno, bo będzie mi się przypominało. Także dziękuję za uwagę, słuchajcie, to było takie szybkie wyjaśnienie, no nie, cał-, nie w całości, ale bo ten temat jest bardzo, bardzo, słuchajcie, zawiły i szeroki. Będę go tak wdrażał w moich filmikach. Póki co, słuchajcie, zapraszam Was też na mój kolejny filmik, który będzie o załadunku najniebezpieczniejszego ładunku, jaki jest w ogóle chyba w truckerce. To jest, no spójrzcie właśnie. Dokładnie, słuchajcie, krótki taki odcinek właśnie z załadunku tylko i wyłącznie, już nie z trasy, nie z drogi. Załadunek tak zwanej coili, traktowanej tutaj na flatbedach jako najniebezpieczniejszy ładunek, jaki, jaki może być. E, dziękuję za uwagę i zapraszam Was na, na moje kolejne filmy.